I teraz kolejny pojedynek. Jeszcze momencik, chwileczkę. Kolejny pojedynek. Reprezentant. Ale zmieniamy teraz wystrój naszego studia. Serdecznie witamy prezesa Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego, pana Piotra Osiaka. Kamil, oddaję Ci głos, znasz doskonale sylwetkę i przeszłość prezesa. Na pewno masz wiele pytań, i których zainteresują naszych kibiców i po prostu ludzie, którzy nas słuchają.
Dokładnie.
Bardzo proszę.
Dokładnie, dobrze się znamy z panem Piotrem. Panie Piotrze, na początek pytanie o tych lubelskich bokserów. Sukces czy jednak porażka? Bo dwa zwycięstwa, dwa medale na pewno, no ale startowała troszkę liczniejsza kadra.
Nie no, ile by nie startowało, zawsze dziesięciu startowało zawodników i już jest sukces. Bo tak nie było jeszcze, żeby y, dwa medale były na Mistrzostwach Polski. O ile ja sobie przypominam, to y, te czterdzieści siedem lat temu zdobył y, Józef Szpak y, złoty medal i Piotr Iżowski był wicemistrzem. Także już jako lepsze y, okręgi podjeżdżały już bez medali. Także dzisiejsza walka, no Smerdla wygrał jednogłośnie, nie jednogłośnie, cztery jeden, ale była wyrównana i z przewagą Smerdla. No ja źle powiedziałem, że była wyrównana, wyraźna przewaga była, natomiast
Natomiast ta, ta walka Wojtka Dworaka, no tutaj wiadomo, że e, różne osoby miały różne werdykty, ale chyba e, jednak celność ciosów tutaj zadecydowała o zwycięstwie Wojtka.
nie, no na pewno walka była wyrównana, to mogę powiedzieć, ale więcej czystych ciosów, takich wyraźnych, ładniejszych i bezpośrednich zadał Dworak. No jego przeciwnik Szymański po prostu kondycyjnie myślał, że Wojtka tam zajedzie, że go zamęczy, ale Wojtek no bardzo mądrze walczył i no to ostrzeżenie to też y, może nie potrzebne, bo sędzia tak uznał, ale y, oni obaj, ten leciał cały czas, a ten po prostu przytrzymał go dwa razy. Także jeżeli by dał jednemu i drugiemu, To by się uspokoiła walka.
Jakie prognozy przed jutrzejszymi pojedynkami?
Już do prognozy wygrać. Także ja jestem pozytywnie nastawiony i miałem siedem chudych lat, teraz zaczęły się siedem, siedem tłustych lat będzie. Zarówno i w sporcie, i, i w życiu, tak sobie umyśliłem i tak ma być.
E, te mistrzostwa, no trzeba przyznać, że bardzo dobrze zorganizowane. E, no, poza jednym wyjątkiem, dzisiaj te trybuny, spodziewałem się więcej kibiców na trybunach.
No, jutro pewnie będzie więcej. No, ludzie pracują, spędzają czas może i w inny sposób, ale było sporo kibiców. Teraz może już mniej, bo to już jest godzina, proszę, dwudziesta. No i co ja mogę powiedzieć?
Co trzeba, co trzeba zrobić w takim razie jeszcze, żeby jutro e, fani boksu przyszli? Jakaś akcja jeszcze?
No, gdyby, gdyby was nie było, gdybyście nie robili tego na żywo, to pewnie by było więcej, a teraz ludzie są wygodni, siedzą sobie w fotelach, piją kawę czy piwo i ogląda sobie mistrzostwa, bo już miałem takie telefony, że kiepsko im odbiera telewizor. Ja mówię, jaki telewizor? Ja nie jestem od telewizji.
No.
No ale my oglądamy mistrzostwa. Bardzo sporo jest, mówię, kibiców, którzy oglądają na żywo w telewizji.
Mhm. E, z drugiej strony e, wielkie, wielki wysiłek organizacyjny. Jak wygląda właśnie te przygotowania do Mistrzostw Polski Juniorów? Co trzeba było zrobić, co trzeba było zorganizować, gdzie zakwaterować? Jak to wszystko udało się zorganizować?
Jak to się dało zorganizować? No wszystko było robione późno, dlatego że decyzje, które tam prezydent podejmował przez swoich urzędników, tak odwlekano, odwlekano i ja już byłem gotów zrezygnować w ogóle. No bo wiadomo, że z biletów to by się nie zorganizowało tej imprezy. Sponsorzy jak sponsorzy to są, ale to nie te pieniądze. No ale sami sędziowie to biorą dwadzieścia trzydzieści tysięcy koszt ekipy sędziowskiej i to powala wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o organizację, to ja byłem w Starachowicach na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski. I tak poglądałem sobie, zobaczyłem i pomyślałem, że dlaczego nie zrobić w Lublinie takiej imprezy. I od tamtej pory już mi tak to chodziło po głowie.
Mistrzostwa Polski Juniorów mamy, to znaczy, że e, po tej imprezie Lublin może będzie się starał w przyszłości o Mistrzostwa Polski Seniorów.
No, chciałbym, żeby coś się zaczęło dziać w tym boksie amatorskim, no bo bez boksu amatorskiego to i zawodowców nie będzie. Także ten narybek wychodzi właśnie z boksu amatorskiego.
No mam, miejmy nadzieję, że y, więcej będzie młodzieży, która, którą się spodoba taki boks w wykonaniu y, naszej młodzieży, tej, która dzisiaj tu bierze udział.
Dziękujemy bardzo, panie prezesie. E, już nie zatrzymujemy. E, no i życzymy przede wszystkim jutro sukcesów i dwóch złotych medali dla województwa lubelskiego.
No to będzie o pięćdziesiąt procent za mało, bo y, pan zapytał mnie jeszcze y, organizacyjnie, jak to było. No ja tu nie chcę chwalić siebie, bo to tak nieelegancko jest, ale rzeczywiście wziąłem na siebie za dużo, ale jak już coś zacząłem, to chcę doprowadzić do końca. A to, co panu powiedziałem, że pięćdziesiąt procent za mało, gdy poprosiłem trenerów i działaczy, o, gdzie, żeby mi pomogli w czymś, w czym się czują, czują dobrze, no to powiedzieli, że są od trenowania. No więc ja im powiedziałem, dobrze, trenujcie, ale ma być cztery medale. Ja myślałem o złotych. No to <laughs> no jest szansa, żeby pięćdziesiąt procent wykonali. Także dziękuję bardzo i zapraszam y, siedzących w domu przy telewizorach, żeby przyszli na halę. Jest, są jeszcze inne atrakcje, jak na przykład, y, nie wiem, czy mówiliście panowie, no jest y, degustacja wędlin najlepszej firmy Ryjek. No, jest to firma, która wspomaga boks. Przepraszam, bo się rozgadałem, ale ty, widzę, Kamil, to przepraszam, panie redaktorze, to już w ogóle nie możesz mówić.
Tak, już właśnie jakiś drobna, drobna kontuzja gardła, ale to spokojnie.
No to chyba coś zimnego się napiłeś.
Nie no, dużo głosem pracuję i dlatego.
Za dużo gadasz. Także dziękuję bardzo. Miłego wieczoru.
My również dziękujemy.
O, muszę się rozpuścić. Ja rzeczywiście, że jest mniej, bo y, nie, od nas nikt nie boksuje i poszło już.
A w ringu reprezentanci kategorii do dziewięćdziesięciu jeden kilogramów.
Poszł cały klub.
Butkiewicz Sebastian, Box Team Chojnice, narożnik czerwony, Goleniewski Jakub, Gwardia Wrocław, narożnik niebieski. Przed nami trzecia runda tego pojedynku. Goleniewski nieco wyższy od zawodnika z Chojnic.
Tutaj nie zdobywa się na jakieś szaleńcze ataki. Raczej stara się boksować ciosami prostymi. Ale jeżeli nada się, nadarza się okazja, to trafia również silno przeciwnika prawym czy lewym sierpowym. I przed chwileczką naprawdę na głowie reprezentanta z Chojnic wylądował bardzo silny prawy sierpowy.
No tak jak rozmawialiśmy o tej e, frekwencji, no rzeczywiście, my może troszkę telewizja rozleniwi, rozleniwia e, kibiców, ale bez telewizji by nie było też takich imprez.
Nie, nie, nie. Telewizja, telewizja nie rozleniwia. Tele, telewizja stwarza warunki jakiegoś swobodnego, e, prawda, odbioru pewnych wrażeń sportowych. Natomiast dla prawdziwego kibica nie ma. Jeżeli ma okazję zobaczyć coś na żywo, powinien to zrobić. I myślę, że jutro kibice tak właśnie postąpią. Tym bardziej, że są, jest to wstęp wolny. Myślę, że część o wiele większa będzie miała wolne popołudnie, bo finały zaczynają się od piętnastej i tutaj na pewno będzie głośno. Tym bardziej, że dwa finały w wykonaniu lubelskich zawodników.
No właśnie, ale to mnie troszkę dziwi, bo w lubelskim środowisku właśnie sportowym panuje takie przekonanie, że e, nie będziemy, nie chcemy transmisji na żywo, bo kibice nam nie przyjdą. To mnie troszkę zawsze dziwi.
Nie, no ja myślę, myślę, że tutaj jednak, jednak tak.
No, z doświadczenia wiem, że tak jest.
Nie.
Tutaj.
Tutaj, tutaj powiedzmy sobie szczerze, że yy, oglądając coś na bieżąco, na, na żywo, ale w sensie takim, że jestem tam na hali, jestem na stadionie, całkiem inny odbiór, naprawdę. Ale może skoncentrujmy się nad końcówką, no już właśnie koniec pierwszego półfinału w kategorii do dziewięćdziesięciu jeden kilogramów. W narożniku czerwonym Butkiewicz Sebastian, Box Team Chojnice i narożnik niebieski Goleniewski Jakub, Gwardia Wrocław. Ja, gdy, prawda, przeprowadzałeś wy-, wywiad z panem prezesem Osiakiem, tutaj śledziłem ten pojedynek i wydaje mi się, że reprezentant Gwardii Wrocław tu się troszeczkę lepiej zaprezentował. No niemniej jednak nie chciałbym e, przedwcześnie Weryfikować jakiegoś wyniku. No zobaczymy, jak sędziowie widzieli ten pojedynek.
Obsada następnej walki, obsada sędziowska. W ringu Filip Stefański, na punkty Tadeusz Gradzik, Jacek Kotała, Rafał Kowal, Andrzej Matys i Tadeusz Lisak. Sędziowie czasowi Sławomir Lisowski i Bogdan Ichnik. W kategorii dziewięćdziesięciu jeden kilogramów jednogłośnie na punkty zwyciężył Jakub Goleniewski, Gwardia Wrocław.
No ale <laughs> nie, no tutaj myślę, że te przypadki, które tutaj tak troszeczkę dokładnie omawialiśmy, były, były na pewno niezamierzone absolutnie, ale, ale jednak no, potrzebna jest lepsza koncentracja sędziego, tym bardziej, że jeżeli są to pojedynki
Wprawne oko, gratuluję.